Ale ja słyszę twój głos, nie masz wyłączonego mikro.
No, tak chciałem powiedzieć.
Albo ja.
Ustawienia mikrofonu.
Język napisów, klawisz komunikacji głosowej. Wait, jeszcze ustawienia mikrofonu. A nie, tutaj się zgadza. Muszę ponownie uruchomić grę, tak dużo namieszałem w ustawieniach, że muszę od nowa ją włączyć. Dobra, play cooperative game, standard co-op. Your partner in science. TheDarkGambler. O Jezu, ale nostalgia.
No tak.
Okej, to teraz sprzedam ci ciekawostkę, Parkitny. Jak w ustawieniach Steama wyciszyłem sobie mikrofon, wyciszył mi go systemowo.
Nieźle, ale gadasz dalej w grze. Więc wejdź do opcji, wejdź do audio i wypierdol push to talk key i kliknij clear key. Wyczyść po prostu, kurwa, to co czym.
No jest wyczyszczony.
Ale ty cały czas mówisz. No masz permanentnie włączony mikrofon.
Czekaj.
Ja miałem. Czekaj, jak to się nazywało? No nie, no push to talk key, czyli kliknij, by mówić. To to wyłączyłem, po prostu wyczyściłem ten klawisz, żeby nie klikać shifta.
U mnie to było na C i to też wyciszyłem i znaczy wytegowałem i kurna.
I kurwa, ja cię słyszę.
Szati nie miała tego problemu.
Ale ja dosłownie przeleciałem przez wszystko.
Czekaj. Noż kurna.
O, teraz się nie było słychać w grze.
Bo wyszedłem. Nie ustawiono polecenia, no bo nie ma polecenia. Nie istnieje przycisk push to talk. Hold up, dołączę do ciebie? Nie dołączę, bo nie mogę.
Dobra, to wyjdę, założę nowo.
Wait, ja może zasetuję grę. Co ty na to? To brzmi jak pomysł.
Yes, yes, please.
Dobra, żyję. Czy jestem u ciebie w grze, czy mnie nie ma w grze?
Nie ma. Bo ale nie, poczekaj, poczekaj, nie, spokojnie, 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 spokojnie. Ja też grzebię w opcjach.
Znaczy w ostateczności mogę po prostu wyłączyć Steamowi dostęp do mikrofonu, nie?
Tak, jest to jakiś pomysł.
Dobra, działa.
<laughs> Weź, włącz jeszcze raz push to talk w grze, w sensie ten przycisk. O! Nie, kliknij ten push to talk, przytrzymaj go i puść. Może się zrestartuje coś, bo nie wierzę.
Teraz klikam push to talk. Teraz puszczam push to talk.
A puść. Nic się nie zmienia, cały czas nadajesz, ja tego nie rozumiem.
I ja też tego nie rozumiem.
No ja cię słyszę podwójnie. Może weryfikacja plików gry czy coś?
Damn it, portal! Czemu Alt F4 nie działa? Zobaczmy, co mówi Google.
Keep talking and nobody explodes?
To nie jest płatne?
Chyba tak.
Czekaj, bo znalazłem komendę, która wyłącza voice chat.
Uuu, spicy.
Masz, wpisz to w ten opcjach uruchamiania i powinno być git.
Ja pierdolę, jak dalej będzie się słyszeć, to chyba mamy dodatek do portala, kurwa, Fazmofobii.
A nie, czekaj, to trzeba pisać w konsolę gier. Actually.
Tak sądziłem, ale nie chciałem się wymądrzeć.
Poza tym, że konsola mi nie działa w tej grze. Nie, czekaj, przecież to jest gra Valve'a. To Steamowa powinna zadziałać. Czy to działa?
<laughs> Czekaj, daj mi wpisać tą komendę.
Gdzie?
Działa!
Działa? Jesteś pewny?
Działa!
Gdzie?
Zapisuję bobry.
Gdzie? Sukces!
Let's go! Chuj, że mamy wszystko przeszliśmy. Ej, co ty na to, żeby zrestartować coś komendą?
A to ma znaczenie jakiekolwiek?
Żeby pozbyć się wszystkich. No bo nie będziemy wiedzieli nigdy, kiedy skończyliśmy. Będziemy się mylić, musimy wszystko przestawiać.
Jak znasz jakąś, to droga wolna.
Okej. Co?
Co? Wydaje mi się, że musimy zresetować świat, żeby to zadziałało, wiesz?
Moment, moment.
Nie wiem, co zrobiłeś, ale mam czarny ekran.
Wszystko zgodnie z planem, proszę się nie przejmować.
O, loading screen. O! Wylatuje z rury. O, zresetowałeś świat.
Kurwa, kroki dalej liczy. Zobacz, ty grałeś jeszcze szatynką, a ja i tak mam dwa razy więcej. Czekaj, jak to się?
Czekaj, jak się robiło...
A.
Jak się robiło emotki?
Q.
Który to jest przycisk? Q?
Moim zdaniem ty powinieneś być tym małym, ale chuj, nie można tego tak zamieniać.
Jestem wielki. Niczym papież.
Masz kształt zabawki dla dorosłych.
Ty w zasadzie też.
Jaka zabawka dla dorosłych tak wygląda, kurwa?
Żadna.
Pomijając...
Ale może! Ale ja i tak tu muszę stać.
Jej, jesteśmy mądrzy w chuj.
Jep.
Jep.
Przysięgam, że na tym serwerze jak siedzę, to ten telewizor jest wykrywany bardziej przez Discorda niż na każdym innym serwerze.
No cóż, bywa i tak. Idziesz przez mój portal, kutasiarz.
Nie, ty idziesz przez mój portal.
No kurwa, i jak teraz?
<laughs> Widzisz, to jest wszystko część mojego planu. Ty tam zostajesz, a ja się wracam.
Dobra, to ja idę dalej. No kliknij to, kurwa!
<laughs> Zapomniałem o tym.
Kurwa mać.
<laughs> Czekaj, ty, co my właściwie mamy zrobić?
Mamy... Każdy ma po jednym przycisku do załatwienia. 3. Czekaj, to też tak się robiło.
<laughs> Czekaj chwilę.
Tam, kurwa!
No właśnie wiem, dlatego daj mi chwilę.
For your own safety and the safety of others, please refrain from
Dobrze ci idzie. <laughs> Chyba nie tak mamy zrobić, wiesz?
The portal will open in 3, 2, 1.
Co? No właśnie.
You missed.
Twój stary. Nie da się go bardziej przesunąć.
Kurwa, nie pamiętam tego poziomu. Wcale. Śmieszne.
Au.
D8 damage'a!
Aaaa! Nie!
Najbardziej upośledzone zawody kostki Rubika na świecie.
Ej, ej, patrz!
Co?
On żyje.
Nice!
To znaczy, nie żyje, ale...
Kostko, zabij go.
<laughs> Dobra, zróbmy to w końcu. Wait.
Teraz tu? Albo dobra, ja tak. Razem mamy pół mózgu.
Ej, to więcej niż wcale, nie?
Well, yes! Ale wtedy musiałoby nas nie być. Ty tam idziesz, pierdolę to.
Ty tam idziesz.
Za dużo razy Dari dałem to kurwa robić.
Nie, ty tam idziesz. Ja ci nie ufam na tyle. Bo...
Gdzie ja kurwa mam iść?
Stań na tym.
O kurwa, zjebałem mocno. A mogłem się po prostu cofnąć za pomocą portalu. No cóż.
Nie dasz tak rady.
Jestem w piździe.
Tak, musisz umrzeć dla dobra nauki.
To czekaj, sobie zaniosę ją dalej. I chuj. No to gnieć.
Czekaj, to nie to. A, no idź. Staw sobie portal pod nogami.
Kurwa, ja za tobą nie postawiłem portalu.
No ale to sobie będziesz mógł... Będziemy mogli sobie kostkę rzucić. Co? Gdzie ty jest? A. No okej. Przestań!
<laughs> Czekaj, rozważam tą górę.
W międzyczasie możesz tą kostkę tam postawić generalnie.
Nie! Kurwa, Overcooked 2! Dodaj do listy życzeń.
Ale ty to masz.
A, to my w dwójkę graliśmy.
A, widzisz, ja dostałem punkty. A spieprzaj, dziadu.
Do roboty. Co?
Słuchaj, no szczylu zafajdany. Nie ten portal. <laughs>
<laughs>
Ja ją tutaj rzuciłem.
Ale za wcześnie! Nie, czekaj, no za wcześnie, dobrze mówię. Przestań przez to skakać, jeszcze nie ma platformy.
Ale ja stoję na ścianie.
No nie, kurwa, tam nie możesz przejść, bo to by było logiczne.
Parkitny!
<laughs>
Ten laser mnie przesuwa!
Ale wiesz dlaczego chciałem, żebyś się wrócił? Bo i tak nie zostawiłeś tu portalu. <laughs> I tak nie zostawiłeś tu portalu.
Ale ja...
Czekaj, nie? Gdzie tam się włącza ten portal? Dobra, ja idę.
Idź, ty idziesz. Ej, potrzebowałem tej kostki.
No.
<laughs>
<laughs> Jest! No chodź, kurwa.
Nadaję się do tej roboty, parkitny. To brzmi jak lokacja, gdzie moglibyśmy wejść w jakieś dziwne miejsce. Nie, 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 to jest dedykowana ścieżka, to mi się nie podoba.
Jest.
Ja chcę znaleźć jakieś dziwne przejście.
No nie podoba ci się ta ścieżka, no to spierdalaj. O nie, to jest najgorszy test na kooperację na świecie. O Jezu. Co?
<laughs> Właśnie. <laughs> No wejdź. No wejdź, Porky Boy. Boże, fajno. Możesz wziąć?
Nie przechodzi.
Jak to nie?
A teraz jak wyjdziesz pedale?
Dokładnie tak.
Tu jest wajcha, mamma mia. Całe życie w kłamstwie.
<laughs>
Całe życie w kłamstwie.